Cześć! Witam Was na kolejnym odcinku Rozmów na Magazynowej czternaście. Tym razem rozmowy na wyjeździe. Pozdrawiam Was ze wspaniałego miejsca w Paryżu, z Biblioteki Polskiej w Paryżu. A moją gościnią jest Maja Saraczyńska, która tutaj w Paryżu robi teatr i o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. A wiem, że część z Was już wie, o czym będziemy rozmawiać, bo będziemy rozmawiać o teatrze, który działa w Paryżu przy stowarzyszeniu,
A P G F.
czyli absolwentów.
Tak, to są polscy absolwenci wyższych szkół francuskich.
I o tym teatrze sobie porozmawiamy, a wiecie o tym, część z Was doskonale wie, bo Maja już była ze spektaklami u nas na Magazynowej. Ile razy nam się udało już zagrać w Warszawie?
Trzy razy.
Trzy razy, powinno być już cztery. Jeden rok COVID nam zabrał i mam nadzieję, że to nadrobimy i że już w lipcu widzimy się ponownie w Warszawie.
Zgadza się.
Dobra, ale o tym, co Maja szykuje na lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to sobie powiemy później, a teraz będzie proste pytanie. Maja, jak to się wszystko zaczęło? Dlaczego jesteś tu, w Paryżu? Dlaczego tu robisz teatr z Polakami, którzy ukończyli tutaj wyższe uczelnie?
<laughs> Dobre pytanie. Dzień dobry przede wszystkim. Witam Państwa serdecznie. Ja teatrem zaczęłam się interesować bardzo wcześnie, jak jeszcze mieszkałam w Szczecinie, byłam dzieckiem, miałam dziesięć lat i chodziłam na takie zajęcia teatralne z moją panią od polskiego, którą <laughs> pozdrawiam oczywiście, to jest Małgorzata Jagiełło. Później ten teatr ciągle za mną jakby gdzieś się ciągnął. Zaczęłam studia na filologii romańskiej w Krakowie i na czwartym roku wyjechałam do Paryża na rok.
Na rok.
Na rok, dokładnie.
<laughs>
To miało być stypendium Erasmusa i tak się okazało, że w sumie zostałam tutaj aż do dzisiaj. Wyjechałam w dwa tysiące piątym roku, prawda, ten czas szybko dosyć leci.
Oj tak.
Skończyłam szkołę teatralną jednocześnie tutaj w Paryżu, studia w Polsce, studia doktoranckie, pisałam doktorat z teatrologii. Wykładałam przez pewien czas w Grenoble na teatrologii, gdzie zajmowałam się też teatrem polskim.
Mhm.
I wtedy, gdy byłam właśnie w Grenoble, byłam też tutaj w grupie takiej teatralnej polsko-francuskiej. I w pewnym momencie Rok Drozdowski, który jest prezesem tego stowarzyszenia, dokładnie, zwrócił się do nas z takim zapytaniem, czy nie znamy kogoś, kto chciałby takie zajęcia teatralne dla Polaków poprowadzić.
A P G F.
I mnie ten pomysł bardzo się spodobał.
I tak to się zaczęło. Maja, wiesz, tak słucham, Szczecin, Kraków, Paryż, taka duża rozpiętość.
Dosyć duża rozpiętość, tak, szukałam swojego miejsca na ziemi i chyba w końcu znalazłam, tak.
I znalazłaś w końcu w Paryżu, tak? Dobrze, Rok Drozdowski zaproponował, przyjęłaś tą propozycję.
I jak to się zaczęło? Czy było dużo chętnych na pierwsze zajęcia?
Yy, To było w dwa tysiące trzynastym roku.
Mhm.
Faktycznie udało nam się chyba z dziesięć osób na te pierwsze zajęcia, e, zaprosić. E, I później to było tak, e, w zależności od roczników. Czasami tych osób było więcej. Ty pamiętasz, myśmy przyjechali chyba z...
Tak. Pierwszy raz to was było bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Tak, tak, bo to były chyba dwie grupy w ogóle w pewnym momencie i były dwa różne spektakle.
Tak. Tak.
E, także faktycznie tak powiedzmy od dziesięciu do dwudziestu osób rocznie.
Dobra. Kto przychodzi do tej grupy? Bo ja wiem, część z was oczywiście wie, ale ja chcę, żeby Maja powiedziała, bo jest to cudowny skład. To są przecudowni ludzie od bardzo młodych do bardzo dojrzałych. Pozdrawiam moje ukochane seniorki z tego zespołu.
Tak, tak.
Jesteście cudowne i was uwielbiam. Zresztą całą tą grupę uwielbiam, jeżeli do nas, kiedy do nas tylko przyjeżdżacie i nie tylko kiedy do nas przyjeżdżacie, was uwielbiam. Powiedz, kto przychodzi.
Oj, osoby to są bardzo różne, czyli to są albo Polacy, którzy mieszkają we Francji od jakiegoś czasu i szukają jakby kontaktu z innymi Polakami i z kulturą, i z teatrem, albo to są osoby, które, e, urodziły się tutaj we Francji, e, mają na przykład rodziców Polaków, niekoniecznie, czasami to są dziadkowie albo jeszcze jakaś odległej, o, bardziej odległa, e, rodzina i oni po prostu chcą, szukają tego kontaktu z językiem.
Mhm. Mhm.
Niekoniecznie do końca mówią doskonale po polsku, ale chcą też jakby uczyć się czy szkolić, prawda, język poprzez teatr.
Jak to jest, powiedz, bo jesteście taki, ty akurat tworzysz z A P G F taki przyczółek tej nowoczesnej polskiej kultury.
Mhm.
Sięgasz po współczesne teksty, um, uciekasz od tradycji w tym wszystkim, aczkolwiek głęboko w tej tradycji jesteś. Skąd inspiracje i jak twoi uczestnicy zajęć, wspaniali, przyjmują twoje propozycje repertuarowe?
Em, Co jest ciekawe, ja mam taką całkowitą wolność, powiem szczerze, uwielbiam to w tej pracy, że mogę sama jakby te teksty sobie wybierać.
Mhm.
E, I rzeczywiście te teksty, mm, przede wszystkim, e, do mnie przemawiają. E, Ja interesuję się bardzo, e, teatrem absurdu, e, sięgam do takich tekstów, do Mrożka, do Różewicza, e, później do Szefera, e, ostatnio, prawda, do Jaremy i tak dalej.
Mhm.
I często robię adaptacje też, też tych tekstów. Trudność polega na tym, że tych uczestników jest wielu i te teksty, chciałabym, żeby każdy z nich miał mniej więcej, e, taką samą, dokładnie, staram się, nie zawsze to wychodzi, ale jest to, że tak powiem, moim celem, e, na początku.
Porówno. <laughs>
E, więc takich tekstów mnóstwo nie ma, więc albo rzeczywiście to są gotowe teksty, albo robię taką adaptację, prawda, czy taki jakby montaż wielu, e, wielu tekstów.
Dobra.
Co szykujesz na... Powiedziałem, że o tym będziemy mówić, to mówimy teraz o tym. Zadaję to pytanie, co szykujesz na... Ja wiem, że na koniec, na czerwiec w Paryżu, ale na lipiec do Warszawy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Tak. Czyli nasze warsztaty zaczęły się w październiku i tak stopniowo te teksty wprowadzamy.
Tak.
Już zaczęliśmy pracować nad tekstem Stasiuka pod tytułem Noc.
Mhm.
Ten tekst chodzi tak za mną już od powiedzmy dziesięciu lat, właśnie sobie zdałam sprawę, <laughs> ponieważ kiedy jeszcze właśnie pracowałam w Grenoble, z koleżankami z pracy zorganizowałyśmy taką konferencję o Teatrze Polskim, ja tam mówiłam o Kantorze i była Anne-Marie Montluçon, która tam wykłada na literaturze porównawczej, mówiła o Stasiuku właśnie i poprosiła mnie, mnie żebym z tymi francuskimi studentami e, przygotowała taki fragment inscenizacji Nocy. To była tylko jedna scena.
Mhm.
Rzeczywiście ten tekst się doskonale przyjął e, i jakby od tego czasu ciągle gdzieś jakby w głowie mi siedzi. Tekst jest ciekawy pod tym względem, że tam naprawdę jest, są tylko trzy jakby wyznaczone dokładnie postaci, a pozostałe tak naprawdę nie wiadomo ile ich jest, prawda? Tekst jest tak napisany, że można te postaci przydzielić w bardzo dowolny sposób i myślę, że dla naszej grupy jest to bardzo ciekawe wyzwanie.
Dobra. Kto jest waszą publicznością w Paryżu? Bo ja, słuchajcie, wam powiem to, y, oni pracują od października do czerwca. W czerwcu wynajmują teatr w Paryżu, pokazują ten spektakl raz, dwa, może czasami trzy.
Raz zazwyczaj.
No ja widziałem dwa razy, więc
A, czasami zdarza się, zdarzało się.
zdarzało się. Ja bym chciał, żeby to było więcej, dlatego też powiedziałem o tych trzech. Kto przychodzi na wasze spektakle? Tu w Paryżu.
To jest przede wszystkim Polonia, czyli publiczność, która mówi po polsku, albo oczywiście nasi znajomi, znajomi, prawda, przyjaciele, rodzina, albo osoby, które są związane w jakiś sposób albo z Instytutem Polskim, z instytucjami polskimi różnymi i które szukają jakby właśnie kontaktu z Teatrem Polskim.
Mhm. Dobra, jak, powiedz, jak wygląda taki wieczór w Paryżu? Wasz ten najważniejszy dla was wieczór, premiera.
Tak.
Wynajmujecie teatr, przychodzicie.
Mhm.
Co się wtedy dzieje poza spektaklem?
Później zazwyczaj zostajemy oczywiście po spektaklu, albo w teatrze, jeżeli jest taka możliwość, albo wychodzimy z naszą publicznością jakby do restauracji obok, czy, więc jakby dzielimy, prawda, z nimi cały czas do końca ten, ten wieczór.
Mhm. O czym są te rozmowy? Właśnie o, do tego zmierzam, że rozmawiacie z publicznością, bo jesteście taką grupą, która jest bardzo otwarta na rozmowę po spektaklu z publicznością.
A, o czym są rozmowy? Tak, tak.
Więc o czym są te rozmowy tutaj? Bo o czym są w Warszawie, to ja wiem. <laughs>
Mówimy o nas, myślę przede wszystkim, o naszych jakby doświadczeniach, o naszej pracy wspólnej.
Mhm.
Dzielimy się jakby interpretacjami też tych tekstów czy spektaklu, więc to są bardzo takie ożywione rozmowy na, na wiele tematów.
Dobra. Jesteśmy w Bibliotece Polskiej w Paryżu i Ja wiem, ja tutaj nic nie zdradzę.
Mhm, tak.
Tu macie teraz zajęcia, tu odbywają się twoje próby, tak?
Tak, nie w tej sali dokładnie, ale naprzeciwko, w sali wystawowej, raz w tygodniu, we wtorki wieczorem.
Mhm. I wy, chcesz mi powiedzieć, że wy we wtorki wieczorem przez cały rok od października, czyli rok szkolny od października do czerwca, tylko we wtorki wieczorami pracujecie i z tego powstaje potem spektakl?
Tak. Mm, przyznam się, że nie, że <laughs> na początku te zajęcia trwają dwie godziny, później oczywiście przedłużamy, zaczynamy wcześniej, kończymy później i dodajemy takie bardzo intensywne weekendy.
Mhm.
Czyli od kwietnia powiedzmy, że spotykamy się w niektóre soboty, niedziele.
I wiecie, i ten model pracy bardzo fajnie się sprawdza, bo to, że publiczność kocha wasze spektakle w Paryżu, to wiem. Wiem, że kocha je w Warszawie. Mm, Maja, czego sobie życzysz w tym czasie dosyć trudnym dla nas wszystkich? O czym marzysz? Bo jesteśmy wszyscy w zawieszeniu cały czas, to kolejny jakiś wariant, będą wymyślać te nazwy tych, nie wymyślać wirusy, tylko nazwy tych wirusów.
Mm, oczywiście.
Ja już nie spamiętam wszystkich tych nazw, najnowszy jakiś jest, który jest podobno bardzo niebezpieczny. Czego sobie teraz życzysz, Maja, w tym okresie?
Aby udało nam się funkcjonować jak najlepiej i dalej nasze próby przeprowadzać, grać w miarę możliwości, mieć kontakt z publicznością, bo to jest, prawda, chyba dla nas najważniejsze.
Bo był taki rok, kiedy wasz końcowy spektakl powstał tylko w wersji wideo.
Tak. Tak, tak, dokładnie. To była e, praca nad e, tekstem Szefera. W sumie tak naprawdę ten spektakl żeśmy tworzyli dwa lata, e, co nam pozwoliło stworzyć spektakl dwugodzinny i rzeczywiście dopracowany do, do ostatniego <laughs> szczegółu.
Mhm.
A w międzyczasie po pierwszym roku pracy żeśmy przygotowali takie fragmenty, żeśmy nagrali niektóre sceny i je opublikowali. Więc to była taka praca jakby zastępcza.
A jak się pracuje z y, taką grupą przed kamerą, a nie na scenie? To mnie bardzo ciekawi, bo efekty widziałem, natomiast jak, bo też widziałem dokumentację, jak powstawało to, bo cały czas żeście na bieżąco relacjonowali to w mediach społecznościowych, ale powiedz z swojej perspektywy, jak się nagle przechodzi z pracy na sali, na scenie do pracy przed kamerą?
Mm, tak. Znaczy jest to bardzo wymagające na pewno, yy, ponieważ wszystko widać, widać wszystkie szczegóły, prawda?
Mhm.
Więc to jest praca nad taką króciutką scenką, żeśmy mieli do niej prób mnóstwo yy, przygotowawczych i później żeśmy nagrywali to wiele, wiele, wiele razy, żeby to było yy, jak najlepsze, że tak powiem, ujęcie i także sporo pracy od nas to wymagało, takiej dodatkowej, prawda?
Dobrze, powiedz jeszcze na koniec, jakby co uczestnicy zajęć robią na co dzień w Paryżu?
Co robią na co dzień? To są bardzo różne osoby.
Mhm.
Niektórzy są studentami, niektórzy już pracują, to są architekci,
Mhm.
Prawnicy, nasze właśnie dwie, Basia i Ewa, siostry, były nauczycielkami. Więc każdy ma, że tak powiem, swoje zajęcie. Niektórzy zajmują się teatrem też mniej lub bardziej zawodowo i wszyscy jakby łączą się tą wspólną pasją do sztuki, myślę, ogólnie.
Do sztuki, do polskiej kultury, naszego dziedzictwa i tej sztuki nowoczesnej. Maja, robicie fajną robotę, pokazujecie, że polska kultura jest fajna, bo wiem, że trafiacie też tutaj do publiczności, która niekoniecznie jest polskojęzyczna, a jest zainteresowana polską kulturą.
Mhm. Dokładnie.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Trzymam kciuki za to, żeby kolejny spektakl udało się pokazać i w Paryżu, i w Warszawie, żebyśmy nie mieli kolejnego zamknięcia bądź jakichkolwiek innych utrudnień. I cóż, moją gościnią była wspaniała Maja Saraczyńska, która robi polską kulturę tu w Paryżu. Tu, tak, bo dzisiaj nadajemy prosto z Paryża, nagrywamy tę rozmowę z Paryża, z Biblioteki Polskiej. Maju, pięknie Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kochani, jeżeli podoba Wam się to, co robimy, to wiecie, co trzeba robić. Tam gdzieś się pojawi takie okienko, zasub, zasub. Ja nigdy się nie nauczę tego słowa. Polubcie nasz kanał na YouTubie i będziecie dostawać na bieżąco informacje o tym, co dzieje się na Magazynowej czternaście A, na naszych rozmowach na Magazynowej czternaście A. I cóż, dziękuję, że z nami jesteście. Rozmowy na Magazynowej zostaną z Wami nawet po pandemii. Cześć!